Discovered by Good Time Radio prezentuje, no właśnie, prezentuje tych artystów, którzy wysyłają oczywiście do nas utwory do swojego, ze swojego repertuaru do naszego konkursu Discovered by Good Time Radio i dzisiaj przesłuchujemy tych, którzy w kategorii elektronika mają wprawdzie trzecie miejsce, ale w popie są zdecydowanie wyżej. Dzień dobry panom, witam się bardzo serdecznie, cześć.
Cześć, dobry wieczór.
Witamy bardzo serdecznie również pan.
No to cóż, trzeba przedstawić. Go Go Money oczywiście dzisiaj w naszym studiu. Skład dwuosobowy.
Witamy Michała, Michała, lidera grupy, i Emila, klawiszowca, tego,
Tak,
Z tymi liderami to nie do końca jest prawda, ponieważ działam na tych samych szczeblach, więc to było na szybko pisane i tak naprawdę bez
który...
pozycja lider nagle się trafiła, więc wiadomo, jestem
zastanowienia, natomiast
Okej, czyli taki prawdzi- prawdziwy, prawdziwy duet, czyli oboje pełnią tą
starszy.
dokładnie.
samą rolę, jeden bez drugiego e, nie funkcjonowałby. Z... Powiedzcie, jak się poznaliście, bo z reguły takie duety mają swoją jakąś historię. My w Good Time Radio uważamy, że e, najczęściej są to przypadki, trzeba po prostu otworzyć szeroko oczy i
I to tym razem też był przypadek.
Dokładnie, to był raczej przypadek taki.
uszy.
Pozna- znajomy nas ze sobą jakby poznał i, i od tej pory już <laughs> staramy się.
Poznał ko- kolega, z którym, że tak powiem, miałem się poświęcić ku nowemu projektowi, nie za bardzo miał czas, poświęcił się pracy zawodowej, nie muzyce. Mówi, słuchaj, mam fajnego kumpla, masz do niego numer, ten sam klimat muzyczny, na pewno się dogadacie. Zadzwoniłem do Emila, wymieniliśmy parę maili, spotkaliśmy się, no i tak od kwietnia jest Go Go Money, że tak powiem.
I tak się zaczęło właściwie.
Wiem, wiem, Michał, że jesteś D J-em, e, zamiłowania, zapalenia. E, powiedz, e, jakie na twoje największe, może nie tyle osiągnięcia, ale w jakich klubach grałeś? Gdzie ci się najlepiej grało w Polsce? Czy uważasz, że w Polsce są kluby, w których e, można fajnie się bawić, e, gdzie nie potrzeba gwiazd, a widownia, publiczność potrafi spożyć wraz z D J-ami wspaniałą atmosferę?
Wiesz co, uważam, że tak, aczkolwiek przez ostatnie cztery lata byłem poświęcony innemu projektowi muzycznemu, zespół Monopol. Zagraliśmy trzysta pięćdziesiąt koncertów w trzy i pół roku, więc dokładając pozostałe miejsca, w których grałem, to tak mi się wydaje, że już grałem wszędzie, no ale niestety tych klubów, znaczy niestety, tych klubów nowych powstaje naprawdę cała masa, no i te nowe miejscówki się otwierają, więc taka niekończąca się opowieść, że tak powiem.
No to dobrze, ty chcesz rozpocząć nową opowieść. Powiedz mi w takim razie, co skłoniło ciebie do tego, żeby rozpocząć swój skład, no bo właściwie przy takim sukcesie, skoro mówisz trzysta pięćdziesiąt koncertów w trzy lata, no to dobry, bardzo dobry, można powiedzieć, wynik. I cóż, nagle chcesz grać na siebie, mało było sukcesów, czy już wiedziałeś, że na przykład tam na przykład większa, jakoś lepsza przyszłość cię nie czeka? Co cię skłoniło do tego, żeby zrobić coś na własne konto?
W zespole poprzednim nie byłem sam, więc, że tak powiem, nie była to tylko i wyłącznie moja osobista decyzja, tylko decyzja osób, które w tym momencie znajdowały się w zespole. Poza tym zawsze chciałem się rozwijać, poszerzać swoje horyzonty.
Że tak powiem, interesuje mnie również kom- muzyka komercyjna, aczkolwiek troszeczkę innym znaczeniu niż był zespół Monopol. Staram się z Emilem pozyskiwać tylko i wyłącznie zagranicznych wokalistów albo posługujących się językiem angielskim perfekt i, i ku temu się skupiamy.
Mhm.
Ale myślę, że dzięki Monopolowi możesz powiedzieć już o jakimś swoim pierwszym sukcesie, mimo młodego wieku, bo z tego, co ja pamiętam, Monopol miał kilka już takich przebojów, nie wiem na ile radiowych, na ile bardziej imprezowych. Wymienię tutaj chociażby Zodiak na Melanżu, Lans, Monaco.
Było tego trochę, chyba osiem, osiem singli w sumie wydaliśmy z teledyskami.
Było,
Mhm.
było tego trochę, powiem sam szczerze, się bardzo świetnie przy tym bawiłem na różnego rodzaju imprezach e, zakrapianych, no muszę to wprost powiedzieć.
No dobrze.
Zodiak też był zakrapiany. <laughs>
Ja muszę powiedzieć bardzo fajnie, bo muzycznie bardzo mi się oczywiście podobało, bo elektronika, z drugiej strony fantastyczne teksty, czyli taki pastisz wprost mówiąc, to też jest pewien styl muzyczny. Muszę powiedzieć, że chwalę czoła rzeczywiście, jeżeli brałeś udział w tym projektu, ale myślę, dało ci to też jakieś pewne doświadczenie. Jest już, myślę, bardziej obyty z publicznością, z tym, co to jest studio, co to jest nagranie i myślę, że możesz też swoim doświadczeniem w tym duecie zainspirować swojego partnera, przy okazji wnieść, powiedzmy, ten element tego, tego doświadczenia i pokierować tym swoim nowym projektem w jakiś sposób.
To na pewno. Jeżeli chodzi o najwyższe sukcesy, bo pytałeś o to wcześniej, to z Monopolem Zodiak na Melanżu był hitem dekady w telewizji Viva, czyli ostatnich dziesięciu lat. I akurat była taka śmieszna sytuacja, że wychodziliśmy na zagranie koncertu noworocznego w Ełku, tam na ten plac Jana, Jana Pawła i tak już nas pośpieszałem, pośpieszałem, tak doszło do tego drugiego miejsca. Na drugim była albo, albo Justin, Justin Timberlake, albo Britney Spears i mówimy, no dobra, to już wychodzimy. I w tym momencie, jak mieliśmy zamykać drzwi, to numer jeden Zodiak na Melanżu wjechał, więc <laughs> zakropiliśmy i poszliśmy na scenę, no i tak to się dalej potoczyło. A jeżeli chodzi o samo doświadczenie, to tak, faktycznie, no, graliśmy imprezy na kilkanaście tysięcy osób, a i również te na małą garstkę osób, które uważam, że są najtrudniejsze, bo nie sposób zagrać dla tłumu, sposób zagrać tam dla, dla kilku wybrańców, prawda?
Słuchaj, ja chciałam dopytać w takim razie, skoro mowa o to, twoim doświadczeniu, Emil, no, jesteś przecież drugą równorzędną cząstką zespołu, bo chociaż mowa była, no właśnie, nie da się ukryć, no to w takim razie y, powiedz jeszcze kilka słów o sobie, jak to wygląda z tobą, jak czujesz się na scenie i czy również miałeś okazję zdobywać takie doświadczenie?
No nie da się ukryć. Jeśli chodzi... Mhm. No jeśli chodzi o mnie, to raczej na scenie nie mam doświadczenia, bo jestem muzykiem, producentem. Znaczy muzykiem, no trochę miałem, e, dos... miałem scenę jakby e, wliczoną w szkołę muzyczną, bo chodziłem do szkoły muzycznej, dlatego też, jak mówię, jestem dyplomowanym muzykiem. E, Natomiast od dziesięciu lat mniej więcej zajmuję się kompozycją. Wcześniej też pracowałem nad e, innymi, tak, że tak powiem, stylami. W ogóle zajmuję się też ró- różnymi stylami. Tutaj jakby to jest jeden ze styli właśnie chcę promować tutaj, czyli pop dance.
Mhm, mhm.
To jest styl...
Razem z projektem, wspólnie z Michałem.
No właśnie, to jest styl, który, który chcesz promować, ale w który też chcecie trochę zainwestować. Go Go Money, ta nazwa może to sugerować.
No, <laughs> mam nadzieję, że
Liczycie na duże pieniądze.
no, liczymy na sukces.
Pieniążki, przyjdźcie do nas. Go, go i to szybciej niż wszyscy myślą. Nie, nie wiem, czy pamiętacie przebój zespołu Bros jako pierwszy, tak? W którym pytali się retorycznie, kiedy będziemy w końcu sławni, tak? I taki przebój zdobył sławę, dlatego myślę, trzeba iść ostro, odważnie. Jeżeli chodzi o kasę, to o tym powiedzmy, oczywiście gdzieś tam w przenośni. Każdy myśli, produkując jakąś muzykę, żeby na koniec dnia móc z tego żyć i zarabiać, bo wtedy to jest fantastyczne, jeżeli to jest nasze prawdziwe zajęcie, możemy się temu poświęcić, jest to pasja, z tego żyjemy. No wszyscy marzą chyba o takiej pracy, że, że, że da się z tego żyć i jeszcze do tego dodatkowo jest to naszą pasją. Czy, czy macie jakichś swoich ulubionych producentów, wykonawców, którzy mimo wszystko w jakiś sposób wpływają na to, jaką muzykę próbujecie produkować, jaka muzyka wam się podoba?
Znaczy ja to w muzyce, że tak powiem, klubowej to siedzę lat kilkanaście, więc ciężko mi tutaj kogoś, że tak powiem, wyłonić z tego całego grona. Przedział jest naprawdę od lat osiemdziesiątych po, po najświeższe rzeczy, to zależy od dnia i godziny. Nie wiem, jak ma Emil. Mamy też takie momenty, że ja mówię do Emila o pewnym artyście, i który był ikoną w latach dziewięćdziesiątych, jak ja byłem mały, to po prostu go wszyscy słuchali, każdy miał kasetę, bo jeszcze płyt nie miało, a Emil do mnie mówi, kto to jest doktor Alban?
Naprawdę, Emil, zdarzyło ci się?
Dokładnie, no to był koniec.
Słuchajcie, doktorów na pewno było wielu, bo był jeszcze doktor Mote, przypominam, który też bardzo mocno namieszał na scenie klubowej.
Doktor Dre.
Był doktor Dre. Myślę, że warto czasami udać się do specjalisty. On może nie tyle coś podpowiedzieć, ale nasunąć pewną inspirację. Dzisiaj w audycji mówiliśmy wcześniej o e, doktorze Durandzie, <laughs> który, który wymyślił e, seks maszynę e, leczącą oziębłość kobiet.
Biuranie, tak.
E, także myślę, tych inspiracji e, medycznych może tutaj być e, bardzo wiele.
Ja jeszcze jestem ciekawa jednej rzeczy, jeżeli o was chodzi. Dbacie mocno o wasze zagraniczne brzmienie.
Zgadza się.
I to jest rzecz, którą się mocno chwali w ogóle przede wszystkim u wszystkich artystów polskich i chyba nawet super komplementem jest, jak ktoś komuś powie, ej, ej, brzmi w ogóle tak, jakby nie było zrobione w Polsce.
Dokładnie, zachodni.
To na razie trochę straszne, ale niestety tak to jest.
<laughs> No niestety tak, tak to, tak to często niestety wygląda.
No to teraz w takim razie dokąd mierzycie? W sensie, że jak daleko chcielibyście gdzieś tam rzucać te swoje nagrania, żeby były oczywiście grane, no i czy macie jakieś pierwsze plany z tym, żeby prezentować je również jakoś za granicą, no bo rozumiem, że to jest ten cel, a może nie, może po prostu dbacie o to, żeby być popularnymi w Polsce. Jak to wygląda?
Myślę, że wygląda to tak, że staramy się cały czas jakby e, wysyłać do stacji radiowych, do, do klubów też, do różnych znajomych producentów czy D J-ów.
Chciałbym wyprostować, jeszcze nic nigdzie nie wysłaliśmy.
Ale będziemy wysyłać.
Ale będziemy wysyłać, tak jak kolega mówi, będziemy wysyłać, mamy zrobić to w poniedziałek.
<laughs> Ale będziemy wysyłać. Będziemy wysyłać.
Staramy się teraz rozpromować ten nasz pierwszy singiel Need Somebody, do którego będzie teledysk również wkrótce i cały czas jesteśmy w ogóle w fazie jakiejś tam e, półproduktu i gdyby nie wasz konkurs, to może byłoby to za dwa miesiące, a nie za dwa tygodnie, więc
Mhm. Otóż to, właśnie chciałam zapytać o konkurs sam w sobie, bo to jest tak, że jedni artyści niekoniecznie chcą brać udział w konkursach, bo zawsze uważają, że muzyka to nie jest coś, coś, z czym należy się ścigać, tylko po prostu każdy robi coś dla siebie, a inni z kolei jak najbardziej korzystają. My się bardzo cieszymy, że jest tak wielu tych, którzy korzystają właśnie. No i w związku z tym chciałabym was zapytać jeszcze, z jakim podejściem wy pod-, właśnie wybraliście się do tego konkursu.
to mój debiut w konkursie, nigdy nie brałem udziału w żadnym konkursie, nawet recytatorskim w szkole.
A, czyli jednak. <laughs> Dobrze, a co was skłoniło do tego, żeby wybrać się Discovered by Good Time Radio?
Znalazłem chyba na tablicy Bartka Królika w ogóle to, że jest konkurs i wszedłem, zadzwoniłem do Emila, mówię, słuchaj, jakiś konkurs jest na remix, to może byśmy zrobili ten remix, no bo jakoś tam musimy małymi kroczkami, że tak powiem, się wspinać do góry.
Aha. Mhm. No i pięknie.
Zrobiliśmy ten, ten remix i w momencie, jak go miałem uploadować, to zobaczyłem, że w ogóle jest tyle kategorii, tyle rzeczy się dzieje, więc stwierdziłem, że te nasze niegotowe rzeczy, czyli
No tak, a było
Warto zapiąć.
instrumental, This Moment, tak, i, i Need Somebody, które tak naprawdę teraz daliśmy wam taką wersję prawdziwą, zmasterowaną, skończoną, poprawioną, e, więc było to totalnie niechcący.
późno, było. Mhm.
Świetnie. Totalnie niechcący, ale z drugiej strony dobry deadline na to, żeby dopiąć po prostu swój materiał i trochę muzykę wypchnąć.
Jest szansa się sprawdzić, tak? W takich warunkach
Mhm.
No i sprawdzić, co myślą o tym słuchacze.
właśnie.
Mhm, dokładnie.
Przede wszystkim.
E, Bardzo fajnie. Widziałem wasz e, serwis na profilu Facebook. E, Rzeczywiście,
Też powstał niedawno, jeszcze nawet wszystkich znajomych nie zaprosiliśmy, więc
ale fajnie, że postujecie nasz konkurs i świadczy to o tym, że macie jednak podejście troszeczkę inne niż wiele zespołów, które zgłosiło się do naszego konkursu, którzy od wielu tygodni nie mają w ogóle żadnych głosów.
żeby samemu na siebie nie zagłosować.
Może nie mają Facebooka na przykład. No, zdane.
Nie to, żebym komuś podpowiadał, tak? Teraz zobaczymy, że wszystkie z zera na jeden wzrosły.
Ja myślę, że, że to jest w tej chwili rzeczywiście tak dużo różnego rodzaju informacji przekazywanych.
Byłoby tragedia.
Traktowane jest to jako tak, tak zwane spamowanie znajomych i przyjaciół. Wydaje mi się, że na tym polega właśnie konkurs, żeby ludzie w jakikolwiek swobodny sposób mogli wypowiadać się. Dzisiaj ta społeczność, myślę, w ten sposób działa, że właśnie tak się powinno promować, moim zdaniem, wykonawców w sposób całkowicie niezależny, z niczym niepowiązany, w sposób taki spontaniczny. Myślę, z tego wychodzą fajne kawałki. Myślę, że Good Time Radio postara się zadbać o to, żeby takie wschodzące gwiazdy jak wy no nie skończyły na tym konkursie na którymś miejscu, mimo że będzie to nawet zacne miejsce, być może nawet nagrodzone, ale że to był początek waszej historii, nie tylko muzycznej, ale historii związanej z Good Time Radio. Będziemy starali i walczyli się o was E, wszystkich naszych uczestników jak lwy. Będziemy grali wasze nagrania w naszej audycji i oby Good Time Radio grało w coraz większej ilości domów, w coraz większej ilości radioodbiorników. Być może za chwilę cyfryzacja radia spowoduje, że będziemy także, także słuchani na polskich drogach.
By było tak, a my prosimy o głosowanie w kategorii elektronika na Go Go Money.
Ja tylko chciałam... <laughs> No, przepraszam, oczywiście.
Jesteśmy na trzecim miejscu, mam nadzieję, że szybko awansujemy.
Świetnie. To w takim razie na koniec naszego dzisiejszego programu Discovered by Good Time Radio panowie już pięknie zaagitowali. No faktycznie, w popie pierwsze miejsce, w elektronice trzecie i jeszcze mogą mieć pierwsze. Startują oczywiście w dwóch kategoriach po to, żebyście wy jak najszerzej mogli posłuchać ich muzyki i zobaczyć, jak bardzo są jeszcze różni w swoich stylistykach.
Ja dodam tylko, że panowie także prowadzą w konkursie w kategorii na remix. Jako jedni z nielicznych poświęcili swój czas, żeby zremiksować nagranie, które zgłosiliśmy dla naszych producentów i też chwała im za to. Widać, że nie boją się ciężkiej pracy. Jest to dla nich pewne wyzwanie i mam nadzieję, że tak, także ich za to uszanują.
Przyjemność przede wszystkim.
Ktoś mógłby pomyśleć, że mamy zbyt dużo wolnego czasu.
<laughs> Nie no, po prostu jesteście zdeterminowani w działaniu i wiadomo, no inwestujecie w swoją przyjemność.
No to jest przyjemność, to są też eksperymenty w różnych stylach.
Dokładnie. Dobra. Go Go Money byli dzisiaj naszymi gośćmi.
Też żegnamy, machamy.
Żegnamy wszystkich słuchaczy.
Dzięki, że wpadliście.
<laughs> Dziękujemy.
No i z pewnością do usłyszenia w Good Time Radio i pewnie do zobaczenia yy, z pewnością w jakimś klubie.
Może i do zobaczenia kiedyś.
Wiem, że tam was nie zabraknie.
Na pewno zaprosimy.
A gdzie jeszcze, <laughs> no właśnie, a gdzie jeszcze może znowu w Good Time Radio. Dajcie im kolejne szanse na to, żeby mogli jeszcze zdobywać ostatnie trzecie miejsce do kolekcji. Może będziecie mieli wtedy jakiś tam swój następny rekord. Fajnie, dzięki, że wpadliście.
Dzięki wielkie.
Dzięki, pozdrawiamy, cześć.
Pozdrawiamy, hej, hej.